Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grid Autosport.
Witaj ponownie, Damianie.
Dzisiaj przejdziemy sobie, rozpoczniemy sobie w sumie nowy sezon.
Zobacz, co jest dostępne w tym sezonie.
Będzie to sezon z dyscypliny Endurance, który tak bardzo chcieliście. Widziałem dużo komentarzy, które właśnie mówiły mi o tej dyscyplinie, że wam się najbardziej podoba, więc będziemy często tą dyscyplinę jeździć.
Oakley Motorsport to obiecujący zespół i ma dla ciebie propozycję.
No i w tym właśnie odcinku, a także w kolejnym, który się pojawi, będziemy kończyć właśnie tę dyscyplinę, jeżeli chodzi o te zawody, o te mistrzostwa.
Rozważ ją.
A następnie zaczniemy sobie najprawdopodobniej zawody Tuner albo zawody, już wam powiem za chwileczkę. Kurczę, teraz zapomniałem. Dobra, nieważne, nie będę wymyślał, nie pamiętam, nie pamiętam dokła- dokładnie wszystkich serii, a my rozpoczynamy właśnie zawody Endurance. Będzie to e, grupa druga, czyli e, już całkowicie inne tory. Miejmy nadzieję, że będzie fajnie i że będzie wam się to podobać. Tak więc rozpocznijmy sobie sesję kwalifikacyjną do wyścigu o Grand Prix Niemiec. Nie wiem, czy tak mogę mówić o Grand Prix Niemiec, w sumie faktycznie są to Niemcy, ale czy to są takie typowe Grand Prix, czy tylko i wyłącznie takie krótkodystansowe wyścigi? Eee, myślę, że chyba nie będzie miał nikt do mnie pretensji, jak będę mówił, że jest to Grand Prix. W sumie to także są zawody, więc można do tego Grand Prix właśnie te zawody zaliczyć. Tutaj widzicie, że, że no musimy się mocno starać, aby osiągnąć dobry rezultat. Naprawdę poziom jest bardzo wysoki i ci wszyscy kierowcy, jak zobaczycie, są bardzo szybcy. To jest dla mnie bardzo ważne, aby, aby w tych wszystkich wyścigach być jak najwyżej, aby zdobywać jak najlepsze punkty, aby, aby punktować, aby, aby zdobywać pierwsze lokaty, aby po prostu mieć jak największy stosunek punktów do swoich umiejętności. No i będę bardzo, bardzo chciał, żeby, żeby to wszystko, co, co się pojawia właśnie w tych odcinkach, było przede wszystkim bardzo także ciekawe, żeby nie było flaków z olejem. Ja wiem, że w niektórych wyścigach się tego zrobić nie da, że czasami jest trochę nudno, ale ogólnie uważam, że te wyścigi z, właśnie z Grida są naprawdę ciekawe i, i że, że czasem fajnie, fajnie się to ogląda, ale najlepszym, najlepszym takim docenieniem tego wszystkiego są właśnie wasze komentarze, których jest naprawdę sporo i jestem wam bardzo za to wdzięczny. Bardzo podoba mi się to, że jednak ta seria jest dla was także bardzo ważna i że oglądacie te wszystkie odcinki. Dla mnie ona też jest bardzo ważna, dlatego tych odcinków jest tak dużo. Pierwsza pozycja, świetnie, myślę, że bardzo dobry rezultat, na której pozycji skończymy, tego nie wiem. Czwarta pozycja, więc jednak nas wyprzedzili, ale czwarta pozycja to jest pozycja, która daje nam możliwość walki o pozycję numer jeden. To jest oczywista oczywistość.
Tak więc czeka nas bardzo długi wyścig, będzie to ładnych kilkanaście minut. Więc odcinek będzie także bardzo długi, bo, bo około dwudziestu pięciu, no może trzydziestu minut. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja, ile zajmie mi walka tutaj z tymi kierowcami. Widzimy, że zwolnił delikatnie tym samochodem z tyłu. Jest jeszcze pozycja numer dwa, ależ znakomity manewr. No poradziliśmy sobie naprawdę bardzo ładnie. Jest już druga pozycja, nie spodziewałem się, że wystartuje tak dobrze, ale trzeba uważać na tył samochodu. Tamci kierowcy jeżdżą bezpardonowo i naprawdę nie przejmują się niczym, wpierdalają się kompletnie w dupę. Zarzuca samochód i nie ma szans na wygraną. E, tak oni jeżdżą i jest dużo takich sytuacji, które mnie irytują. No a my tutaj naprawdę bardzo ładnie, prawy zakręt, wciskamy się tutaj cały czas od prawej strony, ale jednak się to nie udaje. Będziemy starać się dohamować od lewej. Opóźniamy delikatnie hamowanie, kontakt z McCainem, który jedzie na pozycji teraz numer dwa, my pozycja numer jeden, więc znakomicie, naprawdę wielkie, wielkie brawa dla nas. Znakomity atak, no poradziliśmy sobie naprawdę bardzo dobrze. No i myślę, że, że w tym wyścigu mamy szansę na pozycję pierwszą, no ale czy uda nam się tą pozycję utrzymać? Ja mam nadzieję, że tak, że, że jednak będziemy w stanie tutaj powalczyć o dobre punkty, bo, bo tych punktów jest do zdobycia bardzo dużo. dwadzieścia sześć w pierwszym wyścigu, dwadzieścia sześć w wyścigu drugim, no i będzie najprawdopodobniej wyścig numer trzy. Więc w tym odcinku dosyć dużo, dosyć dużo mm, pracy, która, która, którą będzie trzeba po prostu wykonać. Naprawdę będziemy musieli e, bardzo się tutaj postarać, aby, aby, aby z, tutaj powalczyć z kierowcami i zdobyć przede wszystkim pierwszą pozycję. Tak więc naprawdę trzeba zacisnąć mocno tutaj kciuki za nas i za nasz samochód, za nasz team, aby nic się tutaj nie posypało. Czego mi brakuje? Brakuje mi w gridzie czegoś takiego jak takie awarie, awarie, wałyby na przykład przez awarię mm, techniczną. Mm, tego mi troszeczkę brakuje, przyznam szczerze, że fajnie by było mm, właśnie zobaczyć coś takiego jak awaria techniczna samochodu. Mm, z drugiej zaś strony, kiedy prowadzilibyśmy w wyścigu, a kiedy stałoby się coś takiego, no byłaby trochę lipa, byłbym zły. Ale ogólnie rzecz biorąc powinno być, jest, jest, powinno być tak jak jest, jest spoko i coraz bardziej mi się ta gra podoba, choć chciałbym także urozmaicenia, jeżeli chodzi o tory. W tym, w tym, w tym, w tym odcinku, w tym sezonie, czyli w sezonie numer osiem, te sezony lecą jak po prostu normalnie, nie wiem z czego, jakiś piasek z wora. Tak szybko zapierdziela ten czas, że, że masakra. E, rozpoczynamy już praktycznie, można powiedzieć, kończymy powoli, bo to jest odcinek, który bardzo przybliży, przybliży nas do końca ósmego sezonu. Tych sezonów jeszcze będzie bardzo dużo, więc nie macie się czym przejmować.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Seria będzie na pewno trwać dosyć długo. E, ale my będziemy musieli W tym sezonie dać z siebie wszystko. Bardzo blisko jest McCain na pozycji drugiej, Aaron Wesley trzeci, Sophie Miller na pozycji numer cztery. Więc no, kobitka. Kobitka na pozycji numer cztery. Naprawdę wielkie gratulacje dla tej kobiety. Jest to babochłop, można powiedzieć, bo no, nie uważam, żeby bardzo delikatna, filigranowa dziewczynka mogła w takiej serii występować, no i radzić sobie tak dobrze. No chyba że to jest jakiś chłop. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. E, możecie, chyba sprawdzę sobie, albo wy możecie sprawdzić na internecie, kto to jest Sophie Miller, no i czy jeździ w super szybkich samochodach wyścigowych. Jeżeli tak, to wielki szacunek. Nie jestem osobą, typem, oso- typem osoby, który jakoś bardzo jest przeciwny temu, aby kobiety jeździły w takich samochodach. Choć jestem trochę przeciwny temu, żeby jeździły w formule. Uważam, że jest to sport męski, że tam powinni występować tylko faceci i że kobiety nie powinny się tam wpierdzielać. Jest to tylko i wyłącznie moja opinia, nie wiem jak wy sądzicie. Ja uważam, że, że ta kobietka, która jeździ sobie, wiecie dokładnie która, nie będę mówił imienia i nazwiska, która jeździ w barwach Williamsa, kompletnie sobie nie poradzi, będzie jeździła na szarym końcu. Takie jest moje osobiste zdanie, że w tych nerwowych sytuacjach będzie popełniała dużo błędów. No i że taka jest prawda, że jednak faceci są bardziej tacy nastawieni agresywnie, że oni są jednak tacy silniejsi, silniejsi psychicznie, jeżeli chodzi o wyścigi.
Racer Motorsport nie będzie już napierać tak jak wcześniej, nie na tak zużytych oponach.
No i że po prostu sobie w tych wyścigach nie poradzi. Takie jest moje osobiste odczucie, no ale nie chcę być tutaj taką osobą, która jakoś bardzo źle mówi o kobietach, bo tak, tak, tak nie jest.
Partner jest niemal na końcu stawki i masz nad nim dwadzieścia sekund przewagi.
I chciałbym, żeby kobiety występowały w takich seriach, żeby jednak jeżeli ktoś to lubi, jeżeli ma pieniądze na to, jeżeli ma sponsorów, to czemu by tego nie robić? Ale w Formule jeden myślę, że powinni dać sobie spokój, bo niedługo będziemy jeździć samochodami o pojemności jeden zero na gaz i będą jeździć same kobiety. Do tego będą mieć w razie czego jeszcze otwory na stopach, żeby kiedy braknie im paliwa, będą mogły pedałować albo odpychać się jak Flintstonowie, po prostu poprzez swoje stopy. To mi się bardzo nie podoba w ogóle, moim zdaniem Formuła jeden idzie w całkowicie innym kierunku niż powinna. Niedługo wszyscy będą oglądać właśnie takie serie wyścigowe, jakie teraz jadę, czyli e, Endurance, czyli super szybkie samochody wyścigowe. Tam jest naprawdę walka, tam dzieje się bardzo dużo, tam się można przepychać. Kiedy jest deszcz, także się jeździ i to jest po prostu męski sport. No a Formuła jeden powoli przestaje mieć charakter jakikolwiek męskiego sportu. Widzieliśmy to ostatnio na torze w Silverstone. Nie wiem, czy wy pamiętacie jeszcze, bo to było dosyć kawał czasu, ale kiedy to Alonso walczył z Vettelem, Vettel zachowywał się jak mała dziewczynka, to mi się bardzo nie podobało w ogóle. E, nie wiem, powinni walczyć koło w koło, jakby był wypadek, to by był wypadek i tyle, dziękuję, do widzenia. No nie, że on piszczał jak dziewczynka, bo, bo Alonso mu zajeżdżał drogę. Jak nie umiesz wyprzedzić, to nie wyprzedzaj, tyle w temacie. E, moim zdaniem ci wszyscy kierowcy nauczyli się jeździć e, jak po sznurku, nauczyli się jeździć bezkontaktowo i to mi się bardzo nie podoba. W ogóle spadnie kilka kropel deszczu i już mówią, że trzeba, trzeba zjechać do boksów, bo, bo się nie da jeździć, jest bardzo niebezpiecznie. What the fuck? Jaka to jest logika w ogóle sportów motorowych? To wszystko zanika, to wszystko po prostu przestaje być piękne.
I prawdą jest też to, że, że nie kto inny jak Ecclestone robi z tego wszystkiego wielki syf, wielkie bagno i ja jestem przeciwny temu. Jeżeli ja bym tam był mm, głównym szefem tego wszystkiego, to na pewno wróciłyby tankowania, e, wróciłyby silniki przynajmniej V osiem, e, bez ograniczenia paliwa, mm, na pewno byłyby środki bezpieczeństwa. To jest oczywiste, jeżeli byłaby niesamowita ulewa na przykład i było, nic nie byłoby widać, wiadomo, że przerwano by wyścig, żeby było bezpiecznie, ale jeżeli trochę pada i, i niech samochody jeżdżą wolniej, tyle. E, w ogóle te moce tych samochodów są śmieszne, nie wiem, w ogóle nie czuć tej prędkości tych bolidów, w ogóle nie czuć e, tych emocji, co było kiedyś, pamiętam w roku dwa tysiące szóstym, dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym, to się działo w wyścigach, tam było po prostu coś niesamowitego, no a teraz robi się jeden wielki syf. Bardzo mi się to nie podoba, no ale myślę, że już zbyt dużo poświęciłem czasu na opowiadanie o formule. Teraz zajmijmy się naszymi, naszymi tutaj drogimi przyjacielami, którzy jadą za nami. Jest to Nathan McCain, Aaron Wesley i Sophie Miller na pozycji czwartej. Timo Gali na pozycji szesnastej. To nie jest nasz kolega zespołu, jest to, jest to jakiś tam chyba rywal, jeżeli dobrze ogarnąłem temat. Ehm, tak więc tutaj jeszcze zostało nam trzydzieści sekund, za chwileczkę zobaczycie to dokładnie w tym momencie. No i te opony są już w bardzo kiepskim stanie, w ogóle strasznie boli mnie gardło, nie wiem co jest i muszę brać tabletki, już wziąłem chyba ze cztery. No, mam nadzieję, że mi przejdzie w miarę szybko i że będę mógł nagrywać trochę więcej odcinków niż dwa dziennie, bo no, robię sobie taki zapas delikatny, kiedy wrócę do pracy, no to będę tych odcinków miał narobione przynajmniej z dziesięć, dwanaście, może piętnaście, zobaczymy, będę mógł je wrzucać. A my kończymy na pierwszej pozycji, moi kochani, już, już nas nikt nie wyprzedzi, więc znakomicie.
Twój bezpośredni rywal będzie odtwarzać tę powtórkę raz za razem. Wspaniałe zwycięstwo!
Tak więc jak widzicie, jest to potwierdzenie tego, że jest to sezon ósmy.
Zwycięstwo dzięki kontroli nad wozem i wspaniałym umiejętnościom.
Rozpoczniemy sobie kolejne zawody. Dwa, mm, drugie z trzech, nie dwa z trzech, tylko drugie z trzech, zawody Endurance oczywiście. Brands Hatch, czy Hatch, jak kto woli. Jest to, jest to tor G P oczywiście. Mamy sesję kwalifikacyjną, którą sobie teraz przejedziemy. Będą to trzy okrążenia. Jest to tor, który niekoniecznie lubię i, i mówiłem to już kiedyś, ale słabo mi na nim idzie i chciałbym go jak najszybciej przejechać. Mam nadzieję, że na pozycji, która pozwoli mi utrzymać pierwszą, pierwszą pozycję. Po, aj, tutaj widzimy uślizg, uślizg, ajajajajajajaj, uślizg, uślizg tyłu. No i o tym mówiłem, o tym mówiłem, że jest to tor, który po prostu mnie nie lubi, ja nie lubię jego. Dziękuję, do widzenia. I tak naprawdę radzę sobie na nim źle. Chciałbym przejechać jedno okrążenie, znaleźć się chociażby w pierwszej dziesiątce na tych, na tych kwalifikacjach.
I następnie powalczyć w wyścigu. To jest dla mnie taki cel główny chyba. Tak więc no, bardzo, bardzo tutaj ważne jest, aby, aby to okrążenie jednak w miarę szybko przejechać. Lewy zakręt, tutaj kolejne będą chyba prawe sekcje, które są niezwykle, niezwykle trudne do przejechania. Tak więc zobaczymy, jak, jak na razie Aaron Sullivan na pozycji pierwszej, traci do niego John Clean cztery sekundy aż, więc bardzo dużo, no ale są to czasy początkowe, tutaj naprawdę wszystko się potrafi zmienić i tutaj kolejne błędy, wyjeżdżamy za szeroko. Jest to i tak okrążenie stracone, ale będziemy starać się tutaj jednak no, pokazać się z dobrej strony. Jest na razie ósma pozycja, bardzo, bardzo cieńko, co niekoniecznie mi się podoba, gdyż ja lubię być wysoko. Fajnie by było takimi samochodami także jeździć w serii Street Racing. Czy wy, wy także tak sądzicie? Możecie napisać w komentarzu. E, tak więc, jak widzicie, jesteśmy na pozycji której? Ósmej? Czy będzie pozycja numer osiem? Bardzo duża strata i jest dziesięć sekund straty. What the fuck, masakra. dziesięć sekund straty, bardzo, bardzo szybko po raz kolejny, ależ tutaj już było bezpieczniej, bezpieczniej, bo nie zarzuciło samochodu, ale i tak bardzo agresywnie jedziemy, więc naprawdę powinny, powinien być dobry czas, choć ten błąd spowodował utratę cennych sekund. No i tutaj ten lewy zakręt, zobaczymy, jaki będzie czas dosłownie za kilka sekund. Powinien być międzyczas, jest druga pozycja, prawie sekunda, bardzo dużo straty. Kolejny lewy zakręt, bardzo ciasno go przejechaliśmy, naprawdę bardzo ładnie, uważam, że, że tutaj delikatnie nadrobiliśmy. Kolejny, kolejny zakręt to będzie zakręt prawy, teraz takim e, tunelem delikatnie w dół pod takim mostkiem. Tam wiszą oczywiście reklamy sponsorskie. No i zobaczcie, dwie sekundy, mamy drugą pozycję jak na razie i tutaj naprawdę trzeci bardzo ciężki sektor, którego nie lubię. No i widzimy, że bardzo, bardzo ciężko utrzymać się w torze na tym właśnie obiekcie, który, który wygląda przecudownie, to trzeba przyznać, piękna pogoda, jest wszystko wyglądająco tak, tak żywo, tak naprawdę kolorowo.
Masz jeszcze czas na poprawę sytuacji.
To mi się podoba i bardzo ładnie tutaj zawodnicy nas także wyprzedzają. Bardzo słabe tempo, no naprawdę tutaj trzeba się postarać. Idziemy jeszcze jedno szybkie okrążenie, bardzo szybko w ten zakręt. Tutaj naprawdę nie ma, nie ma czasu na jakieś, jakieś pierdoły, trzeba, trzeba jechać naprawdę bardzo szybko. Jest piętnasta pozycja, atakujemy bardzo szybko w ten prawy zakręt, no i, no i tutaj naprawdę trzeba będzie się pokazać z dobrej strony, to hamowanie do prawego zakrętu.
Ostatnie okrążenie, dalej.
No i tutaj delikatny błąd, ciut za szeroko, ale i tak wyj-, wyjście z tego zakrętu jest przyzwoite. Zobaczymy, jak będziemy mieć czas po pierwszym sektorze, który właśnie się za chwileczkę kończy. Jest trzecia pozycja, strata tylko sto sześćdziesiąt sześć tysięcznych, więc znakomicie. To jest dobry czas, uważam.
No i tutaj teraz ten drugi sektor, bardzo ciężki, sektor, który niekoniecznie mi pasuje. No i tak naprawdę nie, niekoniecznie chciałbym tutaj po tym torze podróżować, ale trzeba. Nic się, nic się, nic się więcej chyba nie zrobi za szeroko. No tutaj było bardzo blisko, bardzo blisko. Kolejny prawy zakręt, tutaj naprawdę jeździmy już całkowicie driftem. No trzeba się tutaj skupić i, i widzimy, że Audi R osiem za nami. A i tutaj za szeroko, wow! I dachowanie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No niestety tracimy, tracimy kolejne sekundy i to już jest koniec sesji kwalifikacyjnej dla nas. Samochód się naprawił. Bardzo dziwne. Zakończmy sesję kwalifikacyjną, jest piętnasta pozycja. Niestety. Tak więc osiem minut kolejnego wyścigu. Bardzo ciężki odcinek dla mnie, bo jest bardzo ciepło na dworze. No i ciężko się komentuje, naprawdę bardzo duszno w pokoju, ale postaram się jeszcze te osiem minut jakoś tam wytrzymać.
Dobrze, Damianie, masz piętnastą pozycję startową, a twój partner szesnastą.
No i zobaczymy, jak będzie wyglądał start tego wyścigu. Kolejny tutaj prawy, jak widzimy, zakręt bardzo ważny dla nas. Przed nami jest nasz rywal, bardzo ładnie się wciskamy, jest pozycja czternasta, jest pozycja trzynasta. No i czy będzie trzynasta? Jest po eye contact, mocne uderzenie. No naprawdę tutaj trzeba, trzeba uważać i, i jednak starać się jechać jak najlepiej. Wciskamy się cały czas, aj, uślizg, uślizg, naprawdę bardzo niebezpiecznie. Trzeba tutaj konkretnie, konkretnie jeździć, bo może się to skończyć naprawdę źle. Tam widzimy z przodu e, cały czas walczą zawodnicy. Przed nami jest Jade Martin, Aaron Wesley na pozycji pierwszej. My już na dziesiątej pozycji, więc odrabiamy straty. Kolejny prawy zakręt, jesteśmy w lepszej sytuacji. Aj, aj, ależ tutaj było zarzucenie samochodu, nie wiem, co się stało. Tak jakby mi się klawisze jakoś dziwnie przyblokowały. Mam nadzieję, że więcej mi się to nie przytrafi. Kolejne prawe zakręty, bardzo ciężko tutaj podróżować po tym torze. Mam nadzieję jednak, że będziemy w stanie e, jeszcze wyprzedzić któregoś z zawodników. Bardzo ładne wejście w prawy zakręt, kolejny lewy. Widzimy, że cały czas Jade Martin na pozycji jedenastej jest za nami bardzo blisko. To jest około pół sekundy, nawet chyba nie, dwie dziesiąte może. E, no i wyjeżdżamy za chwileczkę na tą prostą startową. Bardzo duża prędkość samochodu. No i ten pierwszy zakręt naprawdę trzeba przejechać umiejętnie, umiejętnie. Tak więc zobaczymy, jak to będzie się tutaj prezentować w kolejnych zakrętach. No i widzimy wyjazd poza tor, bardzo niebezpieczny wyjazd. To mogło się skończyć na bandzie, ale zawodnicy też tutaj z przodu popełniają błędy, więc, więc mamy, mamy szansę, aby, aby tutaj e, odzyskać kolejną pozycję. Cały czas walczymy z Danielem Marszem, który jedzie na pozycji już dziesiątej. My pozycja numer dziewięć, e, lewy zakręt.
No i widzimy, że przed nami jest taki różowawy, czerwony McLaren, którego będziemy starać się wyprzedzić. No, bardzo ciężko tutaj walczyć z tymi wszystkimi kierowcami. Oni naprawdę pokazują bardzo wysoki poziom i ten poziom tej jazdy jest coraz cięższy, co mnie martwi, ale mamy szansę wygrywać, więc to jest dla nas także bardzo, bardzo ważne. No i tutaj za szeroko, więc zobaczcie, jak tutaj się robi niebezpiecznie. Kolejny prawy zakręt. Jest, ależ tutaj uślizg samochodu, uderzenie, no konkretnie, konkretnie naprawdę piekło niesamowite. Więc y, trzeba tutaj jechać e, dużo bardziej asekuracyjnie chyba, jeżeli chodzi o te, o te kontakty z tymi samochodami, bo może skończyć się to źle. Bardzo blisko przed nami jest Alec Coates na pozycji ósmej, będziemy chcieli go wyprzedzić, no ale na pewno nie na tym prawym zakręcie, tutaj jest bardzo niebezpiecznie, kontakt delikatny z tym kierowcą. No i czy da się wyprzedzić? No chyba, chyba jednak nie, chyba jednak nie będzie tak łatwo. Opony są już w stanie, powiedziałbym, no na takim trzy czwarte są, są jeszcze ok, więc, więc powinno być spoko. Kolejny kontakt, tutaj widzimy, wypychamy delikatnie kierowcę, czyli Coata na pozycji dziewiątej, przepraszam, Marsz na pozycji dziewiątej, teraz BERT na ósmej, a Aaron Sullivan siódmy. Cały czas walczą ci kierowcy, fajny samochód z przodu, czyli S L S, znakomity bolid można powiedzieć i, i takim też prawdopodobnie będziemy w przyszłości jeździć, kto tam wie. No i wciskamy się tutaj, widzimy, cały czas pokazujemy się w lusterkach. No tutaj naprawdę trzeba zachować zimną krew. Podoba mi się to, że cały czas, cały czas mamy szansę walczyć i że ci kierowcy nie odpuszczają w zakrętach, że, że jednak cały czas jest ta walka i ten dreszczyk emocji, że nie jest tak prosto. Tego brakuje mi w takiej serii jak Formuła. O tym już wiecie, słyszeliście to nieraz, ale myślę, że warto to jeszcze raz powtórzyć. My teraz na pozycji ósmej, więc zobaczcie, że, że tutaj naprawdę bardzo ciężko jest wywalczyć pierwszą pozycję. W ogóle bardzo daleka droga do tego, aby tych kierowców doścignąć, a co w ogóle ich wyprzedzić. Oni w ogóle atakują z tyłu, nie ma czegoś takiego jak odpuszczanie. No i naprawdę tutaj trzeba, trzeba jechać bardzo, bardzo skupionym. Te odcinki nagrywam z takim skupieniem, żeby tylko nie popełnić jakiegoś błędu, dohamowuję troszeczkę wcześniej niż powinienem, choć minimalne, minimalne przesadzenie i, i momentalnie jesteśmy kilka pozycji w dół. Cały czas widzimy, że, że ci kierowcy z tyłu jadą za nami i, i tak naprawdę są bardzo blisko, więc szkoda jednego, nie ma boksów, nie możemy wjechać do alei serwisowej, nie ma wymiany opon, to także byłoby bardzo ciekawe. Zostały jeszcze trzy minutki, więc trzy minutki do zakończenia tego wyścigu, a także tego odcinka. Odcinka, który mam nadzieję Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście możecie zostawić coś po sobie. Obojętnie co by to nie było, bardzo się z tego, z tego ucieszę. Nie będę Was do niczego namawiał. E, tak więc ósma pozycja jak na razie jest pozycją dla nas, tym naszym celem wyścigowym. Jesteśmy przed tym gościem, który, który po prostu jest, jest za nami, jest nasz rywal.
No a my staramy się cały czas utrzymać dobre tempo, przede wszystkim staramy się jechać pewnie, jechać równo, no i dobrym tempem, aby nie stracić za dużo, bo jak widzicie, te błędy, błędy naprawdę można bardzo łatwo zrobić i jeszcze pozostały ponad dwie minuty, więc tego czasu jeszcze jest bardzo, bardzo dużo. Kolejny zakręt, no i tutaj widzimy, że zbliżyliśmy się delikatnie do kierowcy, który jedzie na pozycji numer siedem, czyli Sigurd Nielsen. Kompletnie tego kierowcy nie znam, ale widzimy, że opony mu już doskwierają i nam tak samo. Zobaczcie, trzydzieści osiem, lewa tylna opona. Jedziemy przy fajnym świetle. Bardzo podoba mi się klimat tej gry. Eee, wielu z Was mówiło, że nie różni się niczym od Grida dwa, tylko delikatnie poprawione. Ja uważam, że różni się sporo. Jest dużo ładniej i, i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Ja się bardzo do tej gry przyzwyczaiłem. Szczerze nie wyobrażam sobie dnia, żeby nie nagrać dla Was odcinka właśnie z tej serii. Eee, są to odcinki, które są na razie przechowywane i od czasu do czasu te odcinki dostajecie na przykład codziennie albo co drugi dzień. No i części tych odcinków nie będzie. Powody były już mówione w kolejnych odcinkach. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, to może sobie obejrzeć. No a tutaj błędy, kolejne błędy, to jest dla nas naprawdę bardzo ważne, aby teraz tutaj nie przesarżować. Jest pozycja numer dziesięć, jednak czy będzie walka? Jest pozycja numer dziewięć, zobaczcie. No więc jednak, jednak cały czas marsz tam z przodu, tam z tyłu, teraz z przodu już atakował i jednak udało mu się wywalczyć tą pozycję. Cały czas tam patrzył i czaił, czy my nie popełnimy żadnego błędu. No jest to dla nas także e, niezbyt komfortowa sytuacja. Tutaj widzimy, bardzo blisko jest kierowca za nami, no a my starajmy się tutaj wyprzedzić kierowcę, który jest przed nami, czyli Daniela Marsz na pozycji ósmej. No, bardzo, bardzo dla nas to jest ważne. Mam nadzieję, że się to mm, uda, że jednak wy, wywalczymy tą pozycję ósmą. Tutaj opóźnimy hamowanie, a i kontakt, bardzo agresywne wejście. E, Co to za samochód? Co to za samochód? Tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia. E, Zapewne, zapewne bym wiedział, gdybym tylko usłyszał nazwę, ale tak naprawdę po lampach nie rozpoznaję. Jest taki samochód sportowy, to wiemy, to jest pewne. Zostało trzydzieści sekund, moi drodzy, więc trzymajcie mocno kciuki.
Poprosiłem twojego partnera, by starał się przesunąć naprzód.
Mam nadzieję, że się tutaj uda e, i że będziemy w stanie, że będziemy w stanie tutaj powalczyć e, o pozycję jednak tą wyższą, czyli o pozycję ósmą, nie pozycję dziewiątą, że będziemy tutaj w stanie utrzymać e, tą lokatę i jednak te punkty będą całkiem, całkiem przyzwoite.
Tylne opony są mocno zużyte.
Kolejny zakręt, bardzo blisko, ależ tutaj uślizg, ajajaj, naprawdę agresywnie. No tutaj już był desperacki, desperacki atak, ale jest pozycja numer osiem. A ja już w tym momencie, moi kochani, zapraszam Was bardzo gorąco na kolejny odcinek, który również będzie bardzo ciekawy, bo czeka nas także zadanie pucharowe.
Świetnie, twój bezpośredni rywal pokonany. Wyprzedzasz swojego partnera w klasyfikacji kierowców.
Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!